Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie kochani. Dziś 24 grudnia 2021 roku, czyli nadeszła wyczekana Wigilia. Wiem, że nie macie czasu na słuchanie, ale tym razem naprawdę króciutko, bo ja też nie mam czasu na mówienie. Jak wiecie z poprzedniego odcinka, Boże Narodzenie to dla mnie głównie święto rodzicielstwa, macierzyństwa i ojcostwa, czyli wszystkim, którzy czują się rodzicami, nawet i jeśli ich dzieci to pieseły, koteły czy inne zwierzeły, że tak pójdę serią. Więc wszystkim rodzicom życzę, żeby mieli kontakt ze swoimi pociechami, bez względu na to, ile pociechy mają lat. Wiecie, jest takie znane pytanie psychologów. Chcesz mieć rację czy relację? No więc życzę wam, żebyście mieli dobre relacje, bo przecież nie zawsze wszystko musimy kontrolować, a szczególnie życie dzieci już dorosłych. A wszystkim, którzy jeszcze czują się dziećmi, bez względu na wiek, życzę, żeby mieli dobrych rodziców. Nie perfekcyjnych, nie idealnych, nie super, hiper fantastycznych. Po prostu niech będą dobrzy i wystarczający. A nam wszystkim, nieważne czy jesteśmy rodzicami, czy nie, czy czujemy się jeszcze dziećmi, czy nie, bo może nigdy się nimi nie czuliśmy. Tak więc wszystkim bez wyjątku życzę kolorów na choince, obok choinki i w duszy, bo choćby nie wiem co, kolorowe życie jest dużo łatwiejsze niż takie czarno-białe. Niech to będzie wasz wybór, co robicie, nie narzucony przez nikogo. I niech nikt nie patrzy kosym okiem, że karpia nie ma na stole, że zamiast 12 potraw jest po prostu obiadokolacja. A jeśli <laughs> chodzi o okna, <laughs> jest plan umycia ich na Wielkanoc. No bo wiecie, wszystkie święta odbędą się mimo wszystko, mimo tych okien umytych lub nie. Jeśli będziecie mieli je w sercach, oczywiście te święta, nie okna, to one się na pewno odbędą. I hasło na zakończenie. Niech moje i wasze Boże Narodzenie trwa 365 dni.